Dzień dobry, cześć i czołem. Kolejny odcinek The Last Hero of Nostalgaia przed nami. To jest odcinek, w którym musimy zobaczyć w ogóle, gdzie mamy iść, co mamy zrobić, jak mamy zrobić i tak dalej. No, troszeczkę słabo to wygląda, ale powiem szczerze, że być może tutaj ukaże się jakieś fajne miejsce, które nam otworzy dostęp. I oczywiście do dalszej rozgrywki. Tu jest zamknięte. Tutaj mamy tą studnię. Ciekawe, czy wszystkie dusze tutaj już wpadły, czy możemy właśnie z tego w jakiś sposób skorzystać. Ale to się też okaże. Trochę dziwne, bo w dalszym ciągu jest tyle przejść pozamykanych tak jakby. I ciekawe, w jaki sposób to właśnie otworzyć. Nostalgaia's heart is constricted, but some memory floats in and out. I to by było na tyle. Ale jest tak jakby tutaj jaśniej. No dobra, nieważne. W takim razie, skoro tutaj niczego nie mamy, no to musimy się przebiec tędy. Serio? Ło, co to tak przycięło? Ech, mamy to miasto nieszczęsne. Przydałoby się też kowala odwiedzić, bo tak troszeczkę chciałbym tą broń ulepszyć. Ale czy się to uda, to ja nie mam pojęcia. Pamiętam te moje początki tutaj w tej grze. <laughs> Za dużo tych obrażeń nie zadaję, co prawda, ale coś tam w ogóle buczało przed chwilą. Tak nieprzyjaźnie troszkę. Dobra, odpocznijmy tutaj. Level up. O, akurat, jak znalazł. I co ja bym chciał tutaj zwiększyć? Siłę pewnie. Co to są za lasery? A tam tak jakby się niby dało wejść. No ale tutaj... O, właśnie.
I was massive as swords went. My wielder may have been advertising, or he may have been compromising, compensating. A, już tutaj mi się słowo pomyliło. He swung me with such grace and precision, in spite of my mass, that fans would congregate to ogle his technique. My hero forsook the hero's journey in pursuit of fame. Fame, he believed, was the just end of heroism. Okej, a miecz ogółem całkiem fajny taki nawet. Powiem szczerze. Broni mamy tu dużo, ale ta latarnia chociażby zadaje większe obrażenia, bo 447. Dobra, zobaczmy, co to jest w ogóle tutaj, czy da się tu przejść. No nie da się przejść. Ale to jest wytargane, te karty są wytargane, tylko jakieś lasery tu lecą, nie wiem czemu tak dziwnie. No mniejsza z tym. Tu ogółem możemy tamtędy przejść. O Jezu. Dobra, tam był ten ziomutek taki, który atakował. Tu były te ziomutki, które atakowały. Czemu nie ten? Czemu nie zaatakowałeś? Dobra. Nie, nie, z wami nie chcę mi się za bardzo walczyć. Słyszę kowala. Bardzo dobrze, bo jest mi on potrzebny. Zrobiło się delikatnie niebezpiecznie. Dobra. Gdzie ten kowal był teraz? Dobra, nie chcę mi się z wami panowie walczyć.
Nie, tutaj niczego nie ma. Tu jedynie ten ziomutek rzuca tymi itemami. Plus tu mamy to przejście z drugiej strony. A, tu w tym głównym mieście będzie ten kowal. Tu był ten właśnie, co stał w tej zbroi takiej i mówił, że we are bound. Ej, dużo was tu w ogóle. Za dużo co prawda za was nie dostaję. Byłbym bardziej tak jakby uradowany, gdybym dostał taką pokaźniejszą trochę ilość pokroju chociażby te 500 za jednego. Coś jest niestabilne tutaj. O, te drzwi. Uuu. I tu mamy Remember Shield, tak? No chyba nie bardzo. Znaczy, <laughs> pewnie ja tej tarczy nie mam. Zacznijmy od tego. Ewentualnie trzeba sobie stanąć w odpowiednim miejscu, ale raczej wątpię. No, nie ma niczego. Dobra. Chyba że ewentualnie tu, w tym pomieszczeniu. Nie, niczego nie ma. Dobra, nieważne. You must gather your party before venturing forth. Popularny cytat z Baldur's Gate. Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. I dobra, bo się trochę pogubiłem tutaj. Jak są jakieś zamknięte drzwi, to znaczy, że musiałem coś pominąć. Co on tu robi? A tu coś w ogóle warczy.
Pytanie, gdzie jest ten cały kowal, no? Muszę się tu przedostać. Ale pewnie tędy nie przejdę dokładnie. A, nienawidzę takiego czegoś. Bieganie w tej i we w te, no. O Jezus, to jest ten cały wojownik. Nie, no, tędy nie przelecę. Zdaje się, że on jest właśnie tam. No i co ja mam teraz zrobić? Ale on gdzieś też na dole był, z tego co ja kojarzę. Ja pierniczę, tak będę biegał teraz tam i z powrotem. O, tutaj chyba jest. Albo i jednak nie. Dobra, wezmę sobie, użyję tego, bo... Czemu dwóch używasz? Nie pamiętam tego miejsca już, no. Dobra, nie będę tutaj leciał, bo tam jest potem... Tam są te kopalnie, te depsy, czy jak to się tam nazywało. Z tego co pamiętam, to też tam troszeczkę można by powiedzieć, że było tego kowala. Natomiast to jest za daleko dla mnie aktualnie. No i po prostu nie chce mi się tam lecieć. A pamiętam, że pierwsze użycie młota było właśnie gdzieś tutaj.
Któryś z tych pomieszczeń, tak jakby. O, tutaj. To jest chyba kowal. Serio? Kubany zaatakował beczkę, bo mu się nie spodobała. A nie, to jest opuszczona kuźnia. A mogę coś sobie tutaj... Nie, raczej nic. Ech, no dobra, mówi się trudno. W takim razie, co ty mi powiesz? No nic ciekawego. Ale tu jest jakiś sklep, ale nam niestety nie otworzy. W ogóle co to jest? Ja sobie nie przypominam tego miejsca. Ja to pominąłem? Nie, no serio, nie kojarzę tego. Tym bardziej, że oni tutaj na hita padają, więc... No mam jakąś tarczę niby. Ja tu całą lokację gdzieś musiałem pominąć. Aha, okej. Demon Tearjerker. Fajny miecz jakiś taki, fajnie wygląda. Pytanie brzmi, czy będzie... No, może być. A, okej. Tak sobie to zrobiłem. Ile chcesz za ulepszenie? 2,5, nie za dużo. No troszeczkę tutaj zwiększyło. Ech. Remember Armor też? Coś tutaj? Nie, nic. Z tego co widzę. W każdym bądź razie przydałby się tu kowal jednak mimo wszystko. Unreachable Maw.
Aha. Ło! Tam niby na dole też coś jest. Nie, tu niczego nie będzie raczej. No ale jestem ciekaw, czy mogę tam zeskoczyć na dół. Oho, dobra, nie mogę jednak. Nieważne. O, try left and happiness. Już wiadomo dlaczego. Dobra, nie ma sensu tutaj za bardzo odpoczywać poza zapisaniem tutaj punktu, bo po prostu mamy za mało punktów. Dobra, w tym momencie też możemy zapisać sobie, znaczy zapisać, nie zapisać, tylko zakończyć aktualny odcinek i w kolejnym będziemy tutaj przemierzać te rodem z piły korytarze. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczyska.